Już? Siema, z tej strony Bober, witam was na tym kanale, to jest mój kanał Króla Bobra, dawno mnie tu nie było, nawet zapomniałem, jak się witać, jestem z Papajem i tak, dzisiaj, dzisiaj po prostu pokażę wam co i jak nowości w zamku, a Papaj idzie sobie swoje rzeczy robić, tak?
No. Witam. E, a masz tarczę przy sobie jakąś, ten? W sensie, czekaj.
Nie, nie, nie mam.
Nie? A masz jedno żelazo. A, poczekaj, do magazynu pójdę.
Mhm. I teraz słuchajcie, Papaj mnie nie słyszy i mus-, muszę mu powie-, i muszę wam powiedzieć, że dzisiaj trolujemy Papaja na niewidzialności, bądź też nie. I, i od razu do jego zamku pójdziemy. Jego zamek widzieliście na jego kanale, subskrybujcie tam, link macie w opisie. Dobra, już podejdę, żeby mnie słyszał. O.
Ten.
O, jesteś?
Halo.
Tu ma, halo. Witam.
No, no, dobra, słyszycie.
Co, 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 co szukasz?
Ty, gdzie ty masz y, y, drewno i żelazo? Czekaj, rudy.
W rudach masz pewnie, że... O, ile...
A, do, żelazo. E, dużo masz.
A, właśnie, jak nie widzieliście, to mam nederytowy kilof tutaj jeszcze zostało ten pradawny z glitcha.
Drewno. Ty, gdzie będzie drewno?
W naturze? Farma? Czy... Nie. Ło! A kto te miecze?
Jezu.
Jest to samo?
Czekaj, idę ściąć drzewo.
Co, co ty gadasz, jakbym... Nie no, muszę mieć gdzieś.
No nie widzę.
Nie mam! <laughs> Dobra, to idź ścinać te drzewo, a... A ten...
A ty, nie wiem, rób co chcesz.
Dobra, dobra widzowie, teraz już nie, nie słyszy mnie raczej, bo już gdzieś odszedł. I on zaraz pewnie pójdzie do zamku swojego, a ja wypiję potkę na niewidzialność i zaczniemy trollować. Albo nawet i już zaczniemy trollować, póki jestem tutaj, jest mój, moja sala do koronacji. Koronacja będzie już za niedługo. Więc dobra, ja już piję potę. Tutaj mam nie, niewidzialność i idę w jego stronę. On powinien do... O Jezu, zbroja! Z zbroi jeszcze bym poszedł. On idzie, on pewnie teraz poszedł do swojego zamku, albo jeszcze tą tarczę robi, nie wiem, zobaczymy.
Drew...
I zobaczymy.
Mam drewno już. E, halo.
Drewno masz? No halo.
No, no, drewno już mam. To nie wiem, e, co będziesz robić?
No na razie tam po, po, no z widzami trochę poro-, porozmawiam i tak dalej, opowiem co i jak.
Czyli e, jestem potrzebny, czy mogę do zamku pójść?
Idź do zamku, nie ma potrzeby.
Dobra.
Tutaj, o, damy radę.
Dobra.
A gdzie jesteś w ogóle?
Ja jestem przy tym domku twojego pomocnika.
Mhm.
Niewolnika, czy nie wiem.
No, no wiem, wiem, wiem kto. Dobra, to... To... Tutaj widzowie macie już chyba... Lord mnie na pe-, nie, na pewno mnie nie słyszy, bo już daleko odszedł. Dobra, takie mamy tutaj rzeczy. Łuk, mamy zwykły patyk i zapalarę oraz śnieżki. Śnieżki, nie wiem, zawsze może się nieraz przyda. A teraz pójdziemy do jego zamku właśnie tym mostem.
Żeby tutaj... Czekaj, jak to... Nie, no dobrze idziemy, tak? Tak. Ile to minut jest? O. On gdzie jest? Tam go je... tam jest? Nie, tam chyba już do zamku poszedł. Idziemy do zamku. Dobra, tutaj jest tak, tak wygląda droga do zamku lorda. W ogóle tutaj niby mamy łódki, ale lepiej mi jakoś pieszo się chodzi. A za niedługo tą elytrę w końcu pójdę szukać i na elytrze będziemy la- latać, bo to... Albo nie, metro zrobię, właśnie metro zrobimy. W następnym odcinku robię metro do zamku Papaja. Ej, właśnie, zrobię metro. Dobry pomysł. Dobra, ja myślę, że możemy w sumie jakąś tajną bazę u niego zrobić, na wszelki wypadek, nie? Albo mu jakieś ity podkradniemy i schowamy w tajnej bazie. A tajną... Czy to on? On chyba tam był. Tak, on tam biega. Dobra, ja idę tajną bazę robić szybko. Na szybko jakąś, wiesz, wiecie widzowie, szy szybciutko jakoś, po cichu zrobimy tajną bazę. Wiadomo, żeby on nie wiedział i zaraz pójdziemy go śledzić. O, a jeszcze drzewo zetniemy właśnie, bo zawsze bida z drewnem, tu jest nie wiem czego. O, dobra, tyle chyba wystarczy. Jedno, ile tego będzie? Jak to się tak? Dobra. Powinno starczyć. A nie, nawet craftingu nie mam. Super. Bogactwo. Dobra, on tu ma ul. O, ale jaja. Dobra, tak. Crafting szybko zrobimy. To. Dobra. Możemy iść, tą bazę zrobimy tutaj, w tym, w tym oto miejscu, tu w kościółku. O. E, jak to się... Aha, dobra, osiemnaście. Dobra, git. Tylko żeby on teraz tu... Mam nadzieję, że tu nie wejdzie, oby. A my wkopujemy się tu w ziemię. Tylko taka porozkładane te itemy mam. Dobra, kilofem już. Dobra, tu myślę, że wystarczy na, ten na tym poziomie, o. Się jakimś drewnem buduje i tak dalej. W przyszłości, bo na razie nie mam czasu, bo jeszcze chciałbym go pośledzić, co tam robi i tak dalej. To walniemy, o, o, dobra, git. I w sumie to tyle. Teraz wyjdziemy sobie i, i robimy, idziemy go śledzić. W ogóle na niewidce zrobiłem, trochę zmarnowałem, ale trudno. To i... O. No i dobra. Idziemy go śledzić. I trollować. Potrolujemy go również. To, to weźmiemy. O, jeszcze pa patyczek, dobra, git. Aha, bo nie mogę na tym, na jedynce. Dobra, gdzie jest papaj?
Uwaga, uwaga. Dobra, ja jestem tutaj przy tej wieży, tej takiej najwyższym, jak to się... Przy łuku triumfalnym jestem. I idę go szukać w jego zamku. Dobra. Tu na razie go nie widzę, ale tu biegał, widziałem. Tam nikt widzę. O, pisze, masz deski świerkowe. E, nie mam. Piszę na czacie. Dobra. Tylko gdzie on jest? Albo się zapytam, gdzie jesteś. Czekaj, zapytam, gdzie jesteś. A to tak podejrzanie. Podejrzanie to jest strasznie. Przy łuku, dobra. Ok. A ja u siebie. Dobra. Szybko biegnę, tam go. O, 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 od tyłu go. O kurde! O, o, o. Chyba widział to. Ale biega. O! O Jezu! Goni mnie chyba. On nie widać, nie. Dobra, nie widać. Czekajcie, z łuku szczelimy. O! Łuk widział, łuk widział. Czy ja pszczołę walnąłem? On goni, goni, goni. <laughs> Biegnie. Dobra, tu, tu, tu. Tak jak, o, tak zrobimy. Na trójce. <laughs> Jak macha. <laughs> Najlepsze jest jak szuka mnie. Dobra, ale że jeszcze... Dobra, na czacie chociaż nic nie pisze. Co on ma to gdzieś? Ej, centralnie się na mnie patrzy i nic nie reaguje. To jest najlepsze. Oj, oj, o! Oj, to <laughs> bardzo niebezpiecznie. Won. Ale na niego... Czego on nie ogarnia, że ja go... O! Dobra, uciekamy, uciekamy. Szybko tu, od tyłu go zajdziemy. O kurde, ja biegam za nim. Chociaż żeby tylko z miecza nie trafił. Bo niedobrze by było wtedy.
Uciekamy, uciekamy szybko. Dobra. Tu raczej już nas chyba nie widzi. Wyjdziemy. Dobra, wyszliśmy stąd. I teraz czekam, co on może zrobić. Nie, nie widzisz mnie, dobra. O, macha, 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 macha. Ale łucznik, łucznik się odpalił. <laughs> Teraz go spróbuję. Dobra. Ale to głupie jest. O! Ło, prawie mnie, prawie dostałbym. Ło! Ten odrzut mam. Haha, jak macha. O nie! O nie, nie, nie! Co? Nie! Gdzie to, gdzie to, gdzie to? O nie! O nie! O nie, nie, nie! On już wie, że to ja na stówę. Na stówę wie. Na stówę wie, że to ja. Ale że nic nie pisze na czacie, to jest najlepsze. Dobra. O, o nie, ja miecz wziąłem. O, o, o. Dobra, nie, nie, nie widzi. Ale, o Jezu, jak mnie goni. O nie. Dobra. Dobra, myślę, że tu będzie dobra. Teraz, teraz le, z lepszą mocą dostanie. O, chyba, <laughs> chyba mocny strzał miał. Dobra. Jezu, on mnie goni cały czas. On już wie, wie co się dzieje, wie co się dzieje. Ale dobrze, że przez krzaki to nie może lecieć. Gdzie to, gdzie on, gdzie on jest? Zbierz szybko. Nie, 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 nie. Nie, dostałem czymś. O nie, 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 szybko, bo o nie, ja zdechnę jeszcze. Nie, zostałem zabity, widzowie. Subskrybujcie kanał. Prank nie wyszedł niestety, ale trudno. <laughs> Co to było, piszę. Dobra, siema widzowie.